Cześć, ja jestem Kuba, a to jest odcinek pilotażowy kursu programowania aplikacji okienkowych w Pythonie 3. Pewnie zastanawiacie się, co to są za dziwne rysunki, które widać na ekranie. To jest akurat program, który się nazywa ImageJ, a to, co widzicie na ekranie, te coś ala ciasteczka, to są podobno komórki. To zdjęcie dostałem od mojej siostry, która zainspirowała mnie, żeby zrobić program trochę podobny do ImageJ'a, ale bardziej rozbudowany. Konkretnie to, co ona potrzebuje, to potrzebuje móc zaznaczać takie komórki i jądra komórek, zbierać sobie jakieś informacje o nich, czyli średnią, rozmiar tych jąder komórek, jakieś pola powierzchni i później coś z tymi informacjami robić, w jaki sposób je przetwarzać. Do tej pory używała do tego kilku programów, no i stwierdziła, że to jest dosyć uciążliwe, więc pomysł jest taki, żeby zrobić coś dobrego i napisać program, który może być używany na uczelniach właśnie do takiej analizy przez biologów, a przy okazji pokazać Wam, jak się tworzy aplikacje okienkowe w Pythonie. No to mamy już pomysł na aplikację, mamy jakiś kontekst, to teraz zastanówmy się, jak tą aplikację można wykonać. Po pierwsze, potrzebujemy jakiejś biblioteki, dzięki której będzie można tworzyć okienka w Pythonie, tak żeby dalej ten program jakoś obkodować. Ja sobie znalazłem taką bibliotekę, która się nazywa Kivy. Mam nadzieję, że tak to się wymawia. I z tej biblioteki zamierzam sobie korzystać w tym kursie. Czemu akurat Kivy? W zasadzie czemu nie? Kivy działa na Linuxie, Windowsie, Androidzie i Macu i Raspberry Piu. Sama biblioteka wygląda całkiem ok. Wydaje się, że dosyć przyjemnie się jej używa. A technologia, która jest pod spodem, o której się nie chcę jakoś tutaj rozwodzić, jest dosyć solidna. Powinno to działać dostatecznie wydajnie, szybko i powinno się miło w tym programować. Zacząłem sobie nowy projekt w PyCharmie. Żeby mieć na czym pracować, siostra przysłała mi kilka innych zdjęć, tak zwanych ciasteczek. No i ponieważ ona nazywa te komórki ciasteczka, no to nazwa programu to jest cookie, ciasteczko. I będziemy dzisiaj robić cookie app, ale zanim zaczniemy cokolwiek kodować, to musicie sobie pobrać tą bibliotekę Kivy. Jak to zrobić? Można to zrobić na dwa sposoby, albo pipem, czyli menadżerem bibliotek, menadżerem pakietów Pythonowym. Ja akurat używam pip3, bo mam Pythona 3.
Bibliotekę instaluje się jednym prostym poleceniem pip install kivy. Ja akurat już to Kivy mam, dlatego tutaj mi pokazało, że wszystkie wymagania są już spełnione, ale jakbyście je nie mieli, to to jest jeden sposób, jak można ją zainstalować. Inny sposób to utworzenie sobie takiego pliku requirements.txt w projekcie i tutaj Wam IDE pokaże, hej, nie masz jeszcze tego doinstalowanego, klikacie doinstaluj dependencję. No i tyle. I ta dependencja Wam się doinstaluje. A sama aplikacja napisana w postaci 12 linijek kodu wygląda tak. No i zobaczmy, jak działa. Dzisiaj to jest puste okienko, w którym nie ma zupełnie nic, ale mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach tej serii zmienimy to, skutecznie to zmienimy i ta nasza aplikacja zacznie wyglądać trochę tak jak to. Na razie nie ma nic i tak jak śpiewali Golce, tu na razie jest ściernisko, ale będzie pełnoprawny program. Sam program zamierzam umieścić na GitHubie, więc będziecie mieli na bieżąco dostęp do kodu źródłowego. Niczego nie ukrywam, ten kod tam będzie. Będzie też cała historia commitów. Jeżeli nie znacie GitHuba i nie znacie Gita, to zachęcam do obejrzenia filmu o tym, czym jest system kontroli wersji i czym jest Git, jak go używać. Jeżeli macie jakieś pytania co do wyboru biblioteki, czy co do tego, jak to ma dalej wyglądać, czemu akurat ta idea, a nie jakiś inny program, to zachęcam do zostawienia komentarza pod filmem. No i to chyba tyle na dzisiaj. Będziemy zaczynać, będziemy programować już od kolejnego odcinka. Dzisiaj krótko, kilka słów wstępu, a od następnego odcinka zabieramy się solidnie za pisanie kodu. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.